Wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Mroczy, pana Tomasza Tarnolickiego. Radę Miejską w Mroczy reprezentują
Czy Mariana się czuje?
przewodniczący Komisji Oświaty i Polityki Społecznej Włodzimierz Kobyłecki. I witamy tutaj pana Piotrowskiego, tak? Panią dyrektor Gminnego Zespołu Obsługi Oświaty Alicję Babiarz-Synakiewicz. Księdza kanonika Wojciecha Cierniaka z parafii Świętego Mikołaja w Mroczy. Pana dyrektora Łukasza Piotrowskiego z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Rekreacji w Mroczy. Kierownik do spraw artystycznych panią Małgorzatę Papałę. Przedstawicieli Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Nakle nad Notecią w osobie kierownik pieczy zastępczej pani Magdaleny Smełsz oraz panią koordynator rodzinnej pieczy zastępczej panią Klaudię Miniszewską-Konkiewicz. Prezesa Stowarzyszenia KMK KOS w Kosowie pana Mateusza Rymaszewskiego, panią sołtys Sołectwa Kosowo Natalię Rymaszewską. Gorąco witamy naszych rodziców, dyrekcję oraz grono pedagogiczne naszej szkoły, w tym nowych nauczycieli, pedagoga szkolnego, panią Wiktorię Kaftaniak.
Na kolanka?
Nauczycielkę religii panią Katarzynę Milczarek.
Mogę na kolana, mamo?
Witamy pracowników niepedagogicznych, w tym nową koleżankę, panią Natalię Furgałę.
Witamy również serdecznie radnego pana Krzysztofa Rodkiewicza.
Uczniów Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie szczególnie serdecznie witamy pierwszaków Natana Haberskiego, Ignacego Chwiłkę, Ernesta Trojanowskiego, którzy są również nowymi uczniami w naszej szkole, oraz Krzysztofa Januszewskiego, Piotra Książek, Konrada Pras, Alana Szymańskiego, Paulinę Walkiewicz i Krzysztofa Wąsa. Witamy również pozostałych nowych uczniów, którzy przybyli w tym roku szkolnym: Adriannę i Aleksandrę Gesse, Martynę Włosiniak, Kingę i Filipa Myjak, Adama Haberskiego, Nikodema Siekierskiego, Oliwię Gil i Filipa Drzazgę. Serdecznie witamy również emerytowanych pracowników szkoły, państwa Krystynę i Kazimierza Knioła.
Witam serdecznie wszystkich zebranych na uroczystości rozpoczęcia nowego roku szkolnego. Naszą największą radością są nasze maluszki przedszkolne, wesołe i jak zawsze rozbawione.
Ta Dorotka, ta Malusia, ta Malusia tańcowała, do Kolusia, do Kolusia tańcowała. Ram nam rosą, ram nam rosą i tupała, nóżką bosą, nóżką bosą. Ta Dorotka, ta Malusia, ta Malusia tańcowała, do Kolusia, do Kolusia tańcowała. I w południe, i w południe gdzieś słonko grzało co mnie, grzało co mnie. Ta Dorotka, ta Malusia, ta Malusia tańcowała, do Kolusia, do Kolusia tańcowała. I z wieczora, i z wieczora wyszło słonko do jeziora, do jeziora. Teraz śpi już w kolebusi, w kolebusi na różowej, na podusi, na podusi chodzi senek, koło płotka, koło płotka cicho bota, śpi Dorotka, śpi Dorotka.
Przed nami nowe zadania. Przedstawię w skrócie priorytety oświatowe Ministerstwa Edukacji i Nauki w tym roku szkolnym.